W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. W sanktuarium jednym z najważniejszych miejsc jest Droga Krzyżowa i w życiu człowieka jest wiele dróg, ale jedna, jedyna droga, która prowadzi do nieba, jest to droga krzyżowa. I tą drogę przemierzymy, ucząc się od Jezusa, jak do Niego przychodzić i jak przeżyć nasze życie jako drogę do nieba. Stacja pierwsza. Pan Jezus na śmierć skazany. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Nie przychodzimy do Piłata, nie przychodzimy do wielkich tego świata, przychodzimy do Jezusa, ponieważ On jedyny jest w stanie dać nam siłę do przejścia naszej osobistej drogi krzyżowej, któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja druga. Pan Jezus bierze krzyż na swoje ramiona. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Przychodzimy do tej stacji, aby uczyć się od Jezusa podejmować nasze krzyże. To lęk przed krzyżem czyni go wielkim, a zgoda na krzyż czyni ten krzyż małym, możliwym do udźwignięcia. Jezus, całując krzyż, uczy nas całowania każdego dnia jako krzyża, który nas zbliża do nieba, który za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja trzecia. Pan Jezus po raz pierwszy upada pod ciężarem krzyża. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Przychodzimy do Pana Jezusa po raz trzeci, by uczyć się zgody na to, że po przyjęciu krzyża jest zaraz upadek.
Ciekawa kolejność, która uczy nas nie zniechęcać się, nie zrażać, ale przyjmować każdy krzyż i kochać, to znaczy powstawać. I tego ta stacja nas uczy. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Czwarta stacja. Pan Jezus spotyka swoją matkę. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Razem z pielgrzymami, którzy przyjeżdżają do Subuki, przychodzimy do Jezusa z Maryją i nie było jej na pierwszej, może drugiej, trzeciej, ale na czwartej stacji już jest. Ona zawsze przychodzi. Zawsze przychodzi, by pomóc nam, pocieszyć i wzmocnić na drodze naszej krzyżowej. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Tyś, która współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Piąta stacja. Szymon z Cyreny pomaga dźwigać krzyż Jezusowi. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Jezus zgadza się na pomoc. W tej stacji uczy nas, by każdy z nas stawał się Szymonem. Umiał pomóc, bo pomagając innym, jak mówi afrykańskie przysłowie, najbardziej pomagamy sobie. I tego nas nieustannie Szymon z Cyreny uczy. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Tyś, która współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Szósta stacja. Weronika ociera twarz Jezusowi. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Tu jako pielgrzymi uczymy się w tej stacji, by przychodzić do Jezusa z pustymi rękami. Ważna jest nasza obecność, dobra intencja, a resztę Duch Święty zaaranżuje. I tego uczy nas Weronika, żeby przychodzić i dawać siebie innym, chociaż mamy tak niewiele, a nieraz nic, ale serce wystarczy i otwarte ręce też. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Tyś, która współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Siódma stacja. Pan Jezus po raz drugi upada pod ciężarem krzyża. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. To już drugi upadek, a więc stacja takiego zniechęcenia, kiedy opadają ręce, kiedy nie sądzimy, że się coś zmieni. Ale Pan Jezus pokazuje nam, że po powstawaniu jest cały sekret miłości. Nieważne są upadki, ważne są z nich powstania. I tu w życiu tego się uczymy, tych powrotów. Tego nas uczy siódma stacja Drogi Krzyżowej. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Tyś, która współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Ósma stacja. Pan Jezus pociesza płaczące niewiasty. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. To ciekawe, że przez siedem stacji Pan Jezus nic nie mówi. Teraz przemówił i nie mówi o sobie, tylko pociesza kobiety, które Mu współczują. Chcę nam przez to powiedzieć, że pocieszając innych otrzymujemy pocieszenie. Tak uczył nas zawsze Franciszek, nasz zakonodawca, by zamiast szukać pocieszenia, innych pocieszać. I wtedy otrzymujemy najwięcej pokoju serca. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Tyś, która współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami.
Stacja dziewiąta. Pan Jezus po raz trzeci upada pod ciężarem krzyża. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Przy tej stacji z pielgrzymami zawsze sobie uświadamiamy, że najcięższy upadek jest zawsze przed nami, że to, co najbardziej zaboli, potrzebuje uzdrowienia z góry. I dlatego w, tej, w tym trzecim upadku, w dziewiątej stacji prosimy, aby Jezus, Maryja i Józef, Święta Rodzina podniosła nas, kiedy będzie już nam naprawdę bardzo, bardzo ciężko. I to daje taką otuchę na dalszą drogę, świadomość obecności Jezusa, Maryi i Józefa, który za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Tyś, która współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Stacja dziesiąta. Pan Jezus szat obnażony. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Stacja obnażenia to taka stacja, w której Pan Jezus zawsze nam mówi, że skarby są w środku, nie w odzieży, nie wokół nas, w materialnym świecie. To szalenie trudno odkryć. Ta stacja uczy nas, że największe bogactwo jest w sercu i z tego miejsca, z serca nikt nie jest w stanie nas z tej wiary, z, z miłości, z Jezusa okraść. I to jest takie wielkie pocieszenie dla pielgrzymów przybywających do Subuki w takiej biedzie, w jakiej żyją. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Tyś, która współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Stacja jedenasta. Pan Jezus do krzyża przybity. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Mówi się tutaj, że wziąć krzyż to bardzo dużo, dźwigać go to jeszcze więcej, ale pozwolić dać się do niego przybić to największa miłość, jaka tylko jest do wyobrażenia. I tu przy tej stacji Pan Jezus daje się przybić do krzyża. Zapraszam, żeby się przybić do krzyża swojego życia ze zgodą na to, że tylko krzyż daje niebo i daje zmartwychwstanie. Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Tyś, która współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami.
Dwunasta stacja. Pan Jezus na krzyżu umiera. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Jest wiele godzin w życiu człowieka i tutaj w Afryce, przy wysokiej umieralności, pielgrzymi przy tej stacji modlą się o dobrą śmierć, bo jedna z godzin będzie ostatnią i przygotuje nas na najważniejsze spotkanie. Dlatego prosimy Maryję, aby modliła się za nas teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Tyś, która współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Trzynasta stacja. Pan Jezus zdjęty z krzyża i złożony w dłoniach Maryi. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Bardzo szczególna stacja, bo Maryja przyjmuje w milczeniu umarłe ciało swojego Syna i nie ma pretensji. Właśnie ta stacja uczy nas, my się uczymy od pielgrzymów też, żeby nie mieć do nikogo, do niczego pretensji. Zgoda na Boże, wolą, wolę Bożą daje ogromnie dużo pokoju i właśnie już tu nie ma dużo tłumów, ale Maryja zawsze jest, zawsze jest przy Jezusie i dla nas jest takim pocieszeniem, że zawsze jest zdjęcie z krzyża i złożenie w dłoniach Maryi. W naszym życiu to są bardzo ważne te zgody, brak pretensji, totalne zaufanie, że Bóg wie, co robi. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Tyś, która współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Czternasta stacja. Pan Jezus złożony do grobu. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Taka piękna stacja, już ciszy, już nie ma bólu, nie ma cierpienia i Mówi nam ta stacja tutaj w sanktuarium pielgrzymom z Kenii, z innych krajów Afryki o tym, żeby wiedzieć, że przemoc, ból, cierpienie nie ma ostatniego słowa. Ostatnie słowo należy do nadziei, do pokoju, do zmartwychwstania, do radości. I dlatego droga krzyżowa kończy się happy endem i to w życiu ma nas bardzo dużo uczyć, że nie ma krzyża, który trwa wiecznie. Zawsze kończy się zmartwychwstaniem. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Tyś, która współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. czternaście stacji, jak powiedziałem na początku. Przychodzimy do Jezusa i e, jest wiele dróg w życiu człowieka, ale tylko jedna droga prowadzi do nieba. Jest to droga krzyżowa. I najważniejsza jest zgoda na ten krzyż, który Bóg jako stolarz nam dał e, w drodze do nieba. I za to Mu dziękujemy. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W intencji wszystkich pielgrzymów i gości, którzy przyjeżdżają na drogę krzyżową do Subuki, do sanktuarium, by zaczerpnąć siły i nadziei na jutro ich życia. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko. Naszymi prośbami racz nie gardzić potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza. Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.